Cześć! Ja wiem, że Shakes and Fidget to już jest staruszek gierka. Ja uparcie co jakiś czas robię odcinek o niej, ale gram cały czas zawzięcie w tą grę. Więc co jakiś czas chcę zaprezentować wam swoje poczynania, postępy w tej grze. Już mam 116 poziom. Dobra. Krótkie takie omówienie. To oczywiście mamy karczmę. Mam już ten cały kibel, gdzie tu zbieram różne przedmioty, można tutaj wrzucać. Na razie dzisiaj nie mam co do wrzucenia. Tutaj tylko kamień weźmiemy w ten sposób. Zobaczymy, może jakiś klejnot przyjmie. O, przyjęło. I jak tu się uzbiera, to mamy aurę. Aura zwiększa szanse na zdobycie jakiegoś lepszego przedmiotu do kupienia tutaj.
Dzień dobry.
Na przykład tak jak tutaj mamy 15... Tylko to inteligencję nam trochę zbija, ale to jest super. Pomyślę o tym. Pomyślę, zaraz zobaczę, jak to tam wychodzi u mnie o fundusze, bo pewnie będę musiał po prostu kupić trochę grzybów, żeby to zdobyć. Myślę, że to by było fajne, tym bardziej, że to ma miejsce na klejnot. Jak wrzucę tutaj klejnot od inteligencji jakiś taki mocny, to jakby to powiedzieć, to naprawdę będzie kozacka broń. Wejdziemy sobie jeszcze do maga, zobaczymy, co tu jest.
Dzień dobry.
Ok.
Na twoim miejscu spytałbym siebie, czy dziś jest mój szczęśliwy dzień?
Jak zwykle trzeba zakręcić kołem.
Ha, ha, ha.
Dobra, doświadczenie. Wejdziemy sobie jeszcze w twierdzę. Tu oczywiście mi się buduje jeszcze ta brama. Punkty expo. Dużo osób może w to nie inwestuje, w ten budynek, ale ja inwestuję, bo to jednak daje boost, jak chodzi o doświadczenie, przynajmniej na tym poziomie jeszcze warto mieć. Dobra, wychodzimy sobie do kopalni, szukaj klejnotu. Tutaj pyk, pyk, drewno zbieramy cały czas te surowce. Dobra, jeszcze sobie gdzieś tam zaatakujemy co nieco. Następna walka. Pomiń, o, ciach, zdobyliśmy trochę. Dobra. Kurde, coś mocnego się trafiło. Poziom. Dobra, to sobie darujemy teraz. I bardziej chciałem postać właśnie omówić tutaj. Jak widzicie statystyki moje i przedmioty.
Proszę bardzo, mam tutaj broń, czyli 128 razy to jest 250 dodaje mi z klejnotu do broni. Myślę fajny boost, dlatego mi tam pokazuje 100 parę, prawie 200 punktów mniej, bo tu mam duży boost. I ogólnie o, wszystkie przedmioty, które tutaj mam. Tu chciałbym jeszcze dorobić klejnot sobie w tym miejscu. Chyba coś lepszego znajdę. Cały czas upgrade'uję tutaj tą swoją postać. Głównie mam klejnoty do inteligencji. Tutaj jeszcze jest, tutaj jest wytrzymałość. Tu mam wytrzymałość, ale wszędzie mam klejnoty do inteligencji. Mam maga, żeby to zwiększać sobie inteligencję, wytrzymałość w inny sposób. Zwiększam na przykład w ten sposób, o, sobie tu dokupując. I tyle, trochę mogę szczęścia dorzucę sobie. Ok. Dobrze, teraz spróbujemy się zmierzyć z kolejną potworą. Nie udało się, możliwe jak miał punkt grzyba, to by się jeszcze raz udało. Za każdym razem robi się słabszy.
Wystarczy tego gadania.
O. Zobaczmy, no dobra, niech sobie idzie tutaj to wszystko. Oczywiście z takich rzeczy jeszcze tutaj mam kowala, gdzie mogę upgrade'ować swoje wszystkie postacie w mianowity sposób, że tu klikam tak. O, i już tutaj mi się zaupgrade'owało, tutaj też mogę ciach. I ulepszać te statystyki jeszcze wszystkie mogę ulepszać. Myślę, że to jest fajne, tak samo tutaj sobie ulepszę. Dobra, to na razie, na cześć, pa. Taki trochę odcinek w stylu, zobaczcie, jaki zrobiłem postęp w tej grze, ale myślę, że raz na jakiś czas taki odcinek też będzie fajny, chociaż już niektórzy mówią, że przestarzała gra, ograna, ale ja do niej mam sentyment, mi się fajnie gra, szczególnie jak się kręcę po mieście w autobusach. Można sobie pograć, pobawić się na spontanie. Ja wiem, klikasz, zaznaczasz i czekasz, aż coś tam się wykona, ale no co z tego. Na razie, cześć, pa. Łapa, subskrypcja, komentarz. Na razie, cześć, pa.